Stary, potrzebuję twojej pomocy.
Co się stało?
Kojarzysz tę dziewczynę, z którą ostatnio kręcę?
No tak, czego pytasz?
Poszliśmy razem na imprezę, wszystko było w porządku. Ale gdy wyszedłem przed chwilą z kibla, zobaczyłem, jak Grzesiek zabiera ją na górę.
O kurę, przykro mi, stary, ale jak mogę pomóc w tej sytuacji?
Musisz przyjechać!
Przyjechać po co? Grzesiek ćwiczy MMA. Nie mam z nim szans. Przyjmij porażkę z godnością i idź dalej. Przecież to nie była jeszcze twoja dziewczyna, tylko jakaś losowa niunia.
Nie chcę, abyś się z nim bił. Mam plan.
Co? Jaki?
Słuchaj, po drodze tutaj wstąp do sklepu i kup środki na przeczyszczenie. Kiedy przyjedziesz, wymieszaj drinka ze środkami. Jak Grzesiek zejdzie na dół, zagadaj do niego i zaproponuj mu drinka. W końcu się znacie, więc nie powinien mieć żadnych podejrzeń. Potem po prostu musimy się wstrzelić w idealny moment. Kiedy środki zaczną działać, idziesz do łazienki i zamykasz się od środka. On zacznie panikować i wtedy nadchodzi mój moment. Zaczynam się do niego spinać, że zabawiał się z moją randką. Zaczynamy się kłócić i od tego momentu potrzebuję tylko jednego uderzenia w jego brzuch i gość zesra się przy wszystkich.